Ponad 3 dekady po rozpadzie Związku Radzieckiego Litwa, Łotwa i Estonia podjęły historyczną decyzję, aby oficjalnie odłączyć się od systemu przesyłania prądu, którym steruje Moskwa. Stanie się tak od soboty. Kraje bałtyckie przyłączą się teraz do sieci Europy kontynentalnej. Już w 2007 roku przywódcy państw bałtyckich deklarowali chęć wyjścia z poradzieckiego systemu synchronizacji prądu IPS-UPS.
This is the last remaining element of our reliance or dependence on the Russian energy system or Belarusian energy system. Stop to buy any kind of energy resources from Russia, and it was our response to the war in Ukraine, which broke out in February 2022.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen oraz inni goście są spodziewani na ceremonii w Wilnie w niedzielę. W centrum stolicy Litwy specjalnie wykonany zegar o wysokości 9 metrów będzie odliczał ostatnie sekundy połączeń energetycznych państw bałtyckich z Rosją.